Misery loves company.
Hej, cześć i czołem, z tej strony Niedźwiedź. Mam dla was bardzo serdeczne podziękowania za wsparcie już 600 widzów. Jest to dla mnie bardzo duży sukces. Cieszę się, że mogę dostarczyć wam jakieś tam rozrywki. A co do tego, jest nas coraz więcej. Oby tak dalej, a tak przy okazji zostańcie, bo mam dla was parę nowinek. Ruszyła strona na Facebooku. Jeśli chcesz być na bieżąco z jakimiś screenami śmiesznymi z gry, bądź informacjami typu stream, zalajkuj. A także mamy dla was stream, niestety nie mojego autorstwa, ale mojego kolegi, z którym często gram, więc jeśli chcesz zobaczyć mnie na live, to na pewno tam się znajdę. Informacje o streamach, jak mówiłem, na Facebooku bądź na YouTubie. Zapraszam. A także gra z widzami, więc w końcu będziemy mogli razem zagrać. Wolałem poczekać na większą grupkę widzów, bo nie wiedziałem, czy w ogóle ktoś będzie chętny. Więc zapraszam na mój channel na Lolu. Jeśli nie mamy się w znajomych, jak będzie wystarczająco dużo chętnych, to od razu zagramy. Niestety wymagania to 30 level.